Cześć. Temat gorący, więc krótki reportaż ode mnie. Jak widzicie, mamy tutaj pompę. Mam nadzieję, że widzicie. Znajdźcie pompę. O, taka zabawa. Znajdźcie pompę. Pompa Alpha Innotec L W D dziewięćdziesiąt dla domu o zapotrzebowaniu około jedenaście kilowatów. Pompa na czynniku R dwieście dziewięćdziesiąt. Zainstalowana w tym roku, uruchomiona pierwszego września. Dom dwieście dwadzieścia metrów, trzy poziomy, w tym podpiwniczenie plus altana również z podpiwniczeniem. Wszystko na grzejnikach. Instalacja sama to pompa i bufor trzysta litrów. No, dzisiaj w nocy minus trzynaście, w tej chwili minus dziesięć. Chcę wam tylko pokazać, jak pompa pracuje. Bo jak już udało wam się znaleźć pompę, to teraz pytanie, czy pompę słyszycie. Dam wam chwilę. Pompa niesamowicie cicha, jestem bardzo zadowolony. Jak widzicie, dom to jest bliźniak. E, również do drugich sąsiadów mam dosyć blisko, także to był ważny warunek. Ten parametr akurat jest niesamowicie istotny dla mnie, więc tutaj jestem bardzo zadowolony. A teraz trochę o pompie. Z tej odległości będzie już ją słychać, mam nadzieję. Natomiast nadal jest to dźwięk niesamowicie e, jednostajny. On to jest pompa on-off, więc głośniej nie będzie. No, pracuje tak, że nigdy ten problem w domu się nie pojawił. A jeśli chodzi o samą pracę, grzejniki, tylko grzejniki w domu. W tej chwili na wyjściu ustawione trzydzieści pięć, na zaś-, przepraszam. Pompa ma czujnik na powrocie. W tej chwili jest to ustawione trzydzieści pięć stopni. Od wczoraj, kiedy temperatury spadły rzeczywiście poniżej minus dziesięciu, pompa właściwie pracuje non-stop, natomiast nie uruchomiło się jeszcze drugie źródło ciepła. Pewne problemy pojawiły się w momencie, kiedy trzeba było grzać wodę użytkową, to znaczy oczywiście z tym sobie poradziła, natomiast dom na tyle mocno odbiera to ciepło, że mm, kiedy przeszliśmy na grzanie wody użytkowej, no to tam temperatura na buforze zaczęła spadać, później znowu trzeba było tą wodę nagrzewać, oczywiście trwa to dłużej, ale jeśli chodzi o samo odczucie ciepła w domu przy takich temperaturach, w domu mamy dwadzieścia cztery stopnie zazwyczaj, w tej chwili jest dwadzieścia trzy i pół. No tutaj również komfort przede wszystkim. Jeśli interesuje Was zużycie, to myślę, że jutro, dzisiaj spisałem licznik, jutro postaram się wrzucić, jakie zużycie przy tej temperaturze, przy pracy właściwie ciągłej, e, udało nam się uzyskać. Dzięki, do usłyszenia.